Symbol dobrych praktyk projektu Kultura bez barier. Rysunek ręki. Stykają się palec wskazujący i kciuk. Napis: Pyrzycki Dom Kultury Pyrzyce, mówi jego dyrektorka Ewa Hancz.
P D K otwarci na dostęp. Skąd ta nazwa? Czy nie popełniliśmy błędu językowego? Chcieliśmy dosadnie podkreślić, że pragniemy dostępu naprawdę swobodnego i bez ograniczeń, że jesteśmy otwarci i gotowi na tak potrzebne zmiany. Pyrzycki Dom Kultury od wielu już lat stosuje zasadę zero wykluczenia dla osób ze szczególnymi potrzebami. Bardzo istotne w naszej misji są działania włączające i ułatwiające korzystanie z oferty naszej instytucji. Ściśle współpracujemy ze środowiskiem osób ze szczególnymi potrzebami. Osoby te bardzo często korzystają z naszej oferty artystyczno-kulturalnej, ale też wykorzystują przestrzeń Pyrzyckiego Domu Kultury do realizacji własnych pomysłów i zamierzeń.
Eliza Karwowska, koordynatorka projektu.
Nasz projekt to przede wszystkim sto godzin cyklicznych zajęć warsztatowych dla osób ze szczególnymi potrzebami. To warsztaty dla współpracowników i pracowników Pyrzyckiego Domu Kultury. To doposażenie i wyposażenie przestrzeni P D K. To również dostosowanie strony W W do najnowszych wymagań.
Urządzanie wnętrza Domu Kultury. Pomagają dzieci, mówi Eliza Karwowska.
Przy wyborze tematyki warsztatów istotne było dla nas to, co usłyszeliśmy od naszych potencjalnych uczestników. To, że chcieli zostać gwiazdami filmu, to, że chcieli reżyserować film, to, że chcieli wystąpić na scenie, chcieli animować lalki, to, że maluszki chciały potarzać się w mące, pojeść makaronów trochę, galaretek. Usłyszeliśmy, zorganizowaliśmy dzięki temu projektowi.
Uczestnik warsztatów.
Podobały mi się bardzo fajnie, fantastyczne były.
Paulina Lenart-Majtas.
Współpraca z osobami niepełnosprawnymi była naprawdę fantastyczna. Ci ludzie dają i potrzebują niesamowicie dużo ciepła. Mają fantastyczne pomysły. Mi bardzo często nie przyszło nawet do głowy, żeby lalkę wykorzystać w ten czy inny sposób.
Kinga Dalska.
Dzień dobry, nazywam się Kinga Dalska. Miałam ogromną przyjemność prowadzić warsztaty filmowe z grupą cudownych osób z S D S Mielęcin. Podczas warsztatów stworzyliśmy animację poklatkową i krótki reportaż. Uczestnicy wykonali kawał świetnej roboty. Tak trzymać.
Logotypy organizatorów. Lider projektu. Państwowy Fundusz Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Strategiczny partner krajowy Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Partner ponadnarodowy kubia, Centrum Kompetencji w zakresie kreatywnego starzenia się i sztuki włączającej. Pozarządowy partner krajowy Fundacja Kultury bez Barier. Film przygotowany w ramach projektu Kultura bez Barier, realizowanego w ramach osi priorytetowej cztery Innowacje społeczne i współpraca ponadnarodowa w ramach działania cztery kropka trzy Współpraca ponadnarodowa programu operacyjnego Wiedza, Edukacja, Rozwój na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego.